Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym podsumowaniu eventu Ruin Czasu, jakże cudownych. No co, generalnie kurczę, od czego by to zacząć? Przede wszystkim mamy poniedziałek, a nie niedziela, bo event był przesunięty o ten jeden dzień, bo tam błędy, nie błędy i tak dalej. Najważniejsza rzecz, czyli event się udało ukończyć. Bądź co bądź na najniższym poziomie, ale mimo wszystko, jak na moje chęci i czas, no to tak czy jak nie najgorzej. Generalnie oceniłbym ten event jako dobry. Naprawdę dobry, bo nie było jakichś takich zadań zjebanych bardzo. Były niektóre wymagające, chociaż może jeśli miałbym się przyczepić do jakiegokolwiek zadania, to zadania pobocznego z tymi uzupełnienie gablotki. I z jednej strony okej, jakby to jest tylko gablotka, tak? No dobra, tylko że powiedzmy nawet, że chciałbym zdobyć te, powiedzmy... A, już nie ma. Aha. Okej. Szkoda, że wywali to już. Że ludzie w sumie nie będą mogli uzupełnić. No niemiło zachowanie, niemiło. No ale chodzi ogólnie o fakt, że te Pokemony, które są... Ja sobie kupiłem tego jednego Tyrantruma, bo po prostu jest zajebisty. Ale chociażby jak macie tego Skarmorego, no wygląda całkiem nie najgorzej. Ten Tropius tak wygląda mech. Tyrek wygląda mega. I ten Glikor też tak wygląda średnio. Czyli takie powiedzmy 50% tych Pokemonów faktycznie są fajne. No tylko, że ich nie można było ze skrzynek dropnąć, więc tak naprawdę jedyną możliwością było kupienie tego, a to jeden kosztował 4 koła PH. Więc no. Tak sobie bym powiedział. Ogólnie event przede wszystkim. Zobaczmy jedną rzecz, bo nie muszę tego liczyć teraz jak debil. Zająłem 232 miejsce, 12 220 udało mi się uzbierać punktów. No to gratuluję, że top piąty, do czwórkę nawet wbił. Gratki, gratki.
Napiszemy, żeby nie było, że jestem chujem. Gratki. No, także gratulujemy. Oczywiście tutaj zajęcia w sumie, no, jakby trochę się postarał, to nawet i te trzecie miejsce by zgarnął. No ale trzecie miejsce też nie jest złe. JKS zdobył Arceusa, Enigma aż zabrał tego. Zbyszek, 15 miejsce też bardzo dobre. Kader 31, 34, najlepszy. No, ale generalnie, żeby wejść do topki 43, nie? To trochę brakowało. No i przede wszystkim ci, co nie oglądali poprzedniego odcinka, udało mi się zdobyć Shiny Belduma, więc już nie poluję na niego w sklepach. Jeśli już, to w sumie tylko jako w celach zarobkowych bardziej. No, a jeśli mówimy o zarobkach, no to powiem wam, no jest dobrze. Jest dobrze faktycznie, bo przez te 30 dni, no jest nieźle. Jest nieźle. Faktycznie zarobiłem sporo na tym wszystkim. No, także, a jak zdobyłem Belduma, no to już na live'ach było. Kto był, ten był, kto nie był, niech żałuje. Zobaczmy jeszcze z ciekawości. Interesowałoby mnie jedna rzecz, czyli eventowe Pokemony. Czy są jeszcze... O kurwa. Za stówę. No, czyli widzicie, generalnie tutaj cenka będzie całkiem wysoka. Więc no. Nawet ten Dratini jest mniejszy. No ale okej. Nie najgorzej. Także no co. Zagadki się udało zdobyć wszystko. Co jest najzabawniejsze, jest to, że w plecaku, w zakładce inne, mamy te podpowiedzi, które możemy sprzedać. Tym jak to liczyłem, to tam wyszło jakieś chyba tam 2 miliony może zysku by było z samych tych, w moim przypadku. Więc czy tak to dużo, czy mało? Zależy w sumie dla kogo. Wiadomo, lepiej dostać za frytę niż nie. Zadania poboczne to sobie już odpuściłem w pewnym momencie i tylko sobie leciłem z tymi. Jest całkiem sporo, jakby nie patrzeć, bo 57 razy ukończone.
Kurde, półtorej minuty. No dobra, spróbujmy jeszcze doklikać to. Może się uda docisnąć, chociaż wbić do końca. I tak, łapałem to na Cherry Ball, wszystko jak leciało. Więc mówię, chyba największy zarobek, jaki dostałem z rezerwy, to jest 5 milionów. A taki powiedzmy średnio zarobek, no to tak 4 banieczki, plus ja jeszcze tam jakieś 10% dodatkowe wartości Pokemona złapanego dostałem, czy to było tam ogólnie, nie wiem, ja gdzieś w tej zakładce to było, więc spoczko. Więc spoczko, spoczko. Więc co, generalnie oceniam event na bardzo dobry, bardzo przyjemny. Powiedziałbym nawet, że jeden z lepszych. Ale pod względem takim, że no po pierwsze fajne Pokemonki, dwa, że w końcu po 10 latach, bo to w ogóle jest pierwszy event od 10 lat, w sensie dziesięciolecie można to tak określić, że to oni tak określili. Więc powiem wam, że no spoko. Że w końcu udało się im wstawić no to co, żeby wam liczyło po prostu ranking, nie? No i co? Nie udało się, niestety. Próbowałem. Jestem ciekawy, czy po prostu wiecie, jak... Bo jeszcze nie ma nic tutaj zakładki, że... O! Jest, wywaliło. No dobrze. A, czyli ogólnie no, 4700, więc nie najgorzej. Aha. Okej. Czyli nie zobaczę sobie tamtych, ale tam było stosunkowo mniej. Wymiana punktów do 19. Aha, czyli one też tydzień czasu potrwa. No dobrze. W takim razie zobaczmy. Więc tak. Uzbieraliśmy zawrotne No, chciałbym. 3, 9, 5 plus 4, 2, 2. No to 1817 punktów, jakbym chciał teraz. Jakbym zamroził, mam dwa użycia, więc jakbym zamroził, to miałbym 400. No to całkiem sporo. No i proszę bardzo, Shiny Beldum jest na dzień dobry za 2500. No ale tak jakby taka cena jest dosyć standardowa, więc no musiałbym naprawdę mocno nafarmić się. No dobrze, no ale wiadomo, że tych Pokemonków sobie nie kupimy. No wiadomo, tu legendy. Ultra Necrozma, fajnie. Volcanion. No i Hopa Unbound. O! 10 skrzynek. Okej. A to co, będziemy mieć też dostęp do... Znaczy, też będziemy mogli kupić sobie ten? Okej, o! I patrzcie, i tym razem są awatary, a w poprzednim evencie, w którymś, który chciałem bardzo kupić, a finalnie nie kupiłem, to właśnie nie było. I żałowałem bardzo. Mhm. Może jakiego... O, i proszę bardzo, są te eventowe Pokemonki. Kurde, może bym sobie kupił jeszcze jakiegoś? Nie wiem na razie, wiecie? Na razie chyba... Bo wiadomo, teraz będzie przesyt na targu, więc tak naprawdę... O, faktycznie klucz. Wzrost na 50, kupiłeś 0, aha. Czyli... Tak naprawdę mógłbym kupić... No, inaczej, jeśli się zwiększa co 50, no to... Spoko w sumie, spoko. W sensie, jak dla kogoś, kto powiedzmy nie miał PH, żeby kupić sobie skrzynki, to spoko, ale jak... Boże, ja nigdy nie pamiętam, gdzie to jest kasyno. Skrzynki eventowe. Jak otworzyłem, no to tutaj za dużo nie było. Tu dostałem Protecta chyba. Tu ten klucz, znaczy, może klucz. Kamień słońca, więc... No. O, ja w ogóle skrzynia nikt... Czemna, co? Skąd ja mam klucz? A, bo pewnie zaskoczony event. Jezu, ile ja mam kluczy codziennych? Co jest? Ja tego nie kupowałem. Skrzynki codzienne. Aha. Fajnie. No dobra, widzowie, czyli co? Szykuje nam się jakiś chyba opening trochę większy. Bo tu bym mógł Elma bym nie musiał kupować, Ołka bym nie musiał kupować, codzienne bym musiał dokupić i to sporo. 600.
600, do tego kilka kluczyków. Kurczę, powiem wam. Mam 1400 niecałe, niestety. Więc tak naprawdę... Więc w sumie fajnie byłoby może kupić tego opętanego Skarmorego. Wtedy zostałaby mi połowa. Jak to było? Zebranych punktów. Reszta przepada. Konto premium. Aha, czyli liczba zebranych punktów 200 plus 150. Jeszcze przyda. Ilość. Okej, dobra, posiadam konto premium, tak. I teraz tak. 9,5 minus powiedzmy te 700, tak? Czyli tyle by mi zostało plus, znaczy minus jeszcze do tego 150, nie. To możliwe? 50, tak, 150 powiedzmy za dwa klucze. To by miał 543, 543, co ja mam, aha, mam wyłączonego numlocka, fajnie. Zamrożone punkty. 200, okej. I wtedy to byłoby moje trzecie zamrożenie. I po tym 422 plus 269. No 700 punktów zebranych, czyli powiedzmy, że jeśli na następnym evencie bym zebrał kolejny, powiedzmy, nie wiem. No bo teraz to się nie opyla kompletnie, no bo jeśli zamrożę dosłownie wszystkie punkty i tak naprawdę nic nie, i w sumie większość stracę, to to się nie opyla kompletnie. Jeśli ja sobie połowę wymienię na jakieś sensowne rzeczy i nie będzie aż tak bolało. No nic, tak, może tak zrobię, zobaczymy jeszcze. Pożyjemy, zobaczymy. Sprzedam kolegę. Sprzeda ktoś Shiny Belduma? A ile dajesz? Wiecie. Jakby biznes rodzi biznes, nie? <laughs> No. No dobra. Nie ma co. Także możecie dać znać, jak się wam podobał event, jak oceniacie event, no i ogólnie, czy wam się podobał, czy nie. Także no co. <laughs> Widzimy się pewnie na następnym jakimś dużym evencie albo kiedyś, także żegnam się na ten moment z wami, widzowie, i widzimy się w przyszłości. Także wszystkiego dobrego, na razie, cześć.